Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Pozwólcie, że zrobię taki film, gdzie jestem schowana poza kadrem. Przychodzę do Was tak, z dwiema doniczkami, w których już jest ziemia. Ale oczywiście od perfum nie uciekamy wcale. Zaraz się wszystko wyjaśni. Dostałam taką oto kopertę z listem, z pięknym kwiatuszkiem, a w tej kopercie od Kasi, nie wiem, czy będziecie to widzieć, dwa nasionka. Jest tu napis ylang-ylang. Na moim kanale jest teraz rok ylang-ylang. W związku z tym próbujemy wyhodować w naszych polskich warunkach. Zobaczcie, na parapecie. Tutaj są już pomidorki, patrzcie, jakie duże. Jeśli jesteście ciekawi, jakim cudem uzyskałam takie pomidory o tej porze roku, to pytajcie. Tam mam cebulki wsadzone. A to może od razu pokażę. Zobaczcie, co tu jest napisane. Narcyz. Po prostu kupiłam cebulki w dobrej cenie. Nie zdążyłam wkopać, bo po prostu się nie wyrobiłam czasowo. W związku z tym włożyłam do doniczek. Teraz wyjmujemy te nasionka. No chcę Wam pokazać z bliska, jak wyglądają. Nie wiem, czy to widać. Troszeczkę przypominają pestki dyni. Przepraszam, pestki arbuza. Jest to pesteczka płaska. I chyba teraz zrobię małą przerwę, żeby je obfotografować i wrzucę na Instagram, bo jak już włożę do doniczek, to już będzie za późno. No to już wracam. Pesteczki obfotografowane. Po prostu wkładam je po jednej do doniczki, bo no zasługuję na to. Nie chcę ich później przesadzać. No chcę, żeby w tej doniczce, ona nie jest za duża, ma tak maksymalnie 10 cm wysokości, może 8, żeby już tam sobie siedziała jak najdłużej. Więc tak, robię otworek. A może tu przysunę. Bardzo prosty sposób. Jak widzicie, moje ręce ogrodnika po prostu są jakie są. Ja cały czas tak właśnie dziubię w ziemi. I teraz drugą pesteczkę. Posyłajcie pozytywną energię, żeby coś z tego wyszło. No i teraz, żeby nam się nie pogubiły. Aha, jeszcze by trzeba było je opisać. A na razie wkładam do takiej osłonki. O, tak sobie będzie tu rosło. Zasługują na ładną osłonkę. Ta jest całkiem przyzwoita, no ale może jeszcze kiedyś zmienię. Także dwa razy ylang-ylang. Potem jeszcze zrobię taką tabliczkę z napisem, a to zaraz to zrobię, żebym nie zapomniała. No, już jestem. Mam takie dwie tabliczki informacyjne. Także pozdrawiam Was. A nie chcę się pokazywać, bo niestety nie mam makijażu. A do kamery to bez makijażu raczej lepiej nie. Po prostu napiszę tu ylang-ylang.
I dzisiejszą datę, 28 stycznia. Jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie, albo porady, sugestie, na co zwracać uwagę, może coś zrobiłam źle. Myślę, że mogłam dużo rzeczy zrobić źle. Gdzie trzymać tą roślinkę? I takie ładne dwie. Myślę, że nie wolno zapominać o czymś takim, kochani. Ja na razie tak leciuteńko. Ziemia jest wilgotna. Być może, nie wiem jak uważacie, trzeba to będzie przykryć jakąś folią, żeby wilgoć nie uciekała. Na razie tutaj na parapecie będą dojrzewały. Nie wiem, gdzie tam. Tutaj, tutaj, może na oknie. Trochę na oknie może być zimno. Na razie będą tutaj, może tak przesuniemy tamte. O. Tu w tym nieładnym pojemniku mam ukorzeniacz. O, i tu sobie muszę pilnować tylko, żeby koty się z nimi nie sprawiły. Może jeszcze troszeczkę miejsca wygospodarujemy. O, i to będzie siedziało. Ylang-ylang. To tyle. Pytajcie, komentujcie, poradźcie, co robić, żeby mieć sukces ogrodniczy. Jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. I pochwalcie się swoimi egzotycznymi uprawami. Ja najbardziej egzotyczne rośliny, jakie uprawiałam, to tuberoza. Także przypominam, że można już kupować cebulki tuberozy. Pa, pa!